Happy Cup dobiega końca, to czwarta i ostatnia w tym roku edycja tego wspaniałego turnieju.
Dyrektor oraz tutaj pracownicy CSW wyszli bardzo dobrą inicjatywą, bardzo wysoki poziom grania.
Zaangażowania Konrada jest to jest w skali od 1 do 10 to jest 10, tak? Ja śledzę stronę, no i praktycznie tutaj się coś dzieje co tydzień, tak? To jest bardzo potrzebne, zarówno dzieciom, rodzicom, mieszkańcom.
No, chłopcy zawsze bardzo miło wspominają, dużo grają, dużo zabawy.
Były tutaj dobre drużyny, z którymi dało się naprawdę dobrze rywalizować.
Myślę, że Happy Cup dla nas dobrze wypadł.
Z tego miejsca mogę podziękować panu dyrektorowi po raz kolejny, bo naprawdę te wszystkie inicjatywy, te wszelkiego rodzaju turnieje promują sport. Jak wiemy, dzieci mają teraz inne różne pomysły typu siedzenie w domu i granie tylko na komputerze czy na telefonach, więc naprawdę to jest takie krzewienie dalej kultury fizycznej wśród dzieci.
No i wszystko stoi na bardzo wysokim poziomie.
Z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim drużynom, uczestnikom, uczestniczkom, trenerom oczywiście, rodzicom, wszystkim tym osobom, które z nami się bawiły przez 4 edycje.
Chciałbym podziękować panu dyrektorowi Konradowi za zaproszenie.
Z tego miejsca również chciałem bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom, którzy przez 4 edycje pomagali nam, aby ten turniej rzeczywiście były bardzo fajnie przygotowane. Serdecznie wszystkich zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej, do śledzenia naszych wydarzeń, no i oczywiście zapraszam znowu do naszego centrum. Do zobaczenia.